Witam Was serdecznie, nazywam się Krzysztof Andrychowski i jestem jednym z partnerów Międzynarodowego Klubu Podróżnika. W dzisiejszym nagraniu chciałem Wam przedstawić ideę Klubu Podróżnika, gdyż ostatnimi czasy dostaję dużo zapytań odnośnie e, idei klubu, co to jest za klub, co on za sobą niesie. No i powiem szczerze, nie nadążam z odpowiadaniem wszystkim na e, pytania, ponieważ miałem w zwyczaju podejść do każdego w sposób indywidualny i generalnie nagrywałem sobie wiadomości głosowe, na przykład na Messengerze. Ale czasami były dni, że takich nagrań musiałem zrobić ponad dziesięć jednego dnia. No i człowiek po prostu zwyczajnie nie nadążał, więc w związku z powyższym to nagranie jest odpowiedzią na dość spore zainteresowanie tematem, tym bardziej, że temat nie jest jeszcze aż tak powszechnie rozpowszechniony, jakby się mogło wydawać, i w ramach automatyzacji swojego biznesu postanowiłem zrobić takie jedno konkretne nagranie, które właśnie masz okazję wysłuchać, zapoznać się z tym klubem i podjąć stosowne decyzje, czy wiąże z tym jakąś przyszłość. A więc, żeby nie przedłużać, przejdę do meritum sprawy. Proszę Państwa, Klub Podróżnika, jak sama nazwa wskazuje, jest to miejsce, w którym zrzeszają się dwie grupy uczestników rynku kapitałowego. Pierwsi to są organizatorzy imprez turystycznych, którym niestety ostatnia sytuacja pandemiczna dała dość sporo w kość i wymusiła pewne czynności związane z walką o przetrwanie. Czyli zaczęła się walka o klienta, co z perspektywy przeciętnego konsumenta jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, jeśli chodzi o korzyści stricte finansowo. I tak jak na początku klub powstał jako pomysł niejakiego Amerykanina, którego godność to Michael Hutchison, który jest uznanym ekspertem w dziedzinie zarządzania kryzysowego i wyprowadził niejedną spółkę z kryzysu. Mniej więcej przed około latach dwa tysiące piętnastym zgłosili się do niego armatorzy statków wycieczkowych. I tutaj zdefiniuję pojęcie armator w myśl ustawy o usługach turystycznych. Jest to organizator imprezy, który jest jednocześnie właścicielem statku.
I wówczas oni po prostu chcieli podbić rynek turystyczny. Natomiast pandemia spowodowała, że do tego klubu dołączyli hotelarze, trwają negocjacje z liniami lotniczymi, z organizatorami lotów balonem i myślę, że ta oferta w klubie będzie cały czas wzrastała, ponieważ okazuje się, że forma klubowości to jest taki strzał w dziesiątkę, zwłaszcza jako odpowiedź na rozwiązanie na rynku postpandemicznym, gdzie firmy turystyczne, no nie oszukujmy się, ale chyba ucierpiały najmocniej z wszystkich branż. Chociaż nie będziemy wchodzić aż tak szczegółowo, bo może jest jeszcze jakaś branża inna, która bardziej ucierpiała, aczkolwiek w mojej ocenie to wydaje mi się, że to jednak turystyka była tą gałęzią gospodarki, która mimo że się najprężniej rozwija na świecie, to tak naprawdę najbardziej oberwała z wiadomych powodów. Natomiast drugim uczestnikiem te, tego rynku kapitałowego, który jest zrzeszony w tym klubie, to są te potocznie nazywani przeciętni zjadacze chleba, którzy stanowią jako wartość potencjalnego klienta. No bo przecież każdy z nas korzysta z jakichś usług turystycznych. Może niekoniecznie jest to wyjazd na wakacje, może jest to wyjazd i wędrówka górska, ale generalnie z usług turystyczno-podróżniczych korzystamy. I za sam fakt, że wstępujemy w grono zacnych klubowiczów, na dzień dobry otrzymujemy dofinansowanie od dwudziestu pięciu procent stos- od ceny rynkowej danej imprezy turystycznej. dwadzieścia pięć procent przy dzisiejszych stale rosnących kosztach życia, postępującej inflacji, wzroście cen paliw, węgla, prądu, gazu, mediów, to wydaje mi się, że to wcale nie jest taka mała suma pieniężna. Zresztą sami sobie to ocencie. Natomiast istnieje również mo- możliwość podróżowania całkowicie za darmo. Ale nie za darmo. Najpierw musisz wykonać jakąś robotę dla klubu, gdyż jako każda szanująca się organizacja turystyczna swoich najlepszych ludzi wysyłamy wraz z najbliższą rodziną na całkowicie darmowe wakacje. Dlaczego?
Wyobraźmy sobie takie biuro podróży. Jeżeli pracownik za osiągnięte wyniki gdzieś jedzie i wraca, to co jest? Jest żywą reklamą. Po prostu opowiada, jak tam było, że spędził czas. Siedzi klient, słucha i mówi, e, ten człowiek przecież mówi prawdę, tak? I to jest najlepszy sposób reklamowania usług turystycznych. I tutaj, jak w każdej szanującej się organizacji turystycznej, jest dokładnie to samo. Natomiast na czym to wszystko polega? Z formalnego punktu widzenia chodzi o dystrybucję karty członkowskiej, która jest całkowicie online. W praktyce chodzi o przekaz informacji. Po prostu jak nikomu nie powiesz, to nikt nie będzie wiedział i nikt z tego nie korzysta. I teraz, kiedy ty słuchasz mnie, bez względu na to, kto ci podesłał linka do tego nagrania, to ta osoba lub ja bezpośrednio, lub ktoś inny wykorzystuje mnie, żeby tobie przekazać informację na ten temat. I o to w tym wszystkim wchodzi. Tylko że kiedyś robiłem to indywidualnie poprzez Messengera, ale w wyniku natoku spraw postanowiłem skorzystać z wiedzy nabytej podczas szkoleń odnośnie automatyzacji biznesu i stwierdziłem, że to będzie najlepsza forma, żeby wam przekazać informację, co to w ogóle jest. Ale ja właśnie pracuję na rzecz klubu. Można powiedzieć, że formalnie dystrybuuję karty członkowskie, ponieważ przekazuję tobie informacje, a co ty zrobisz z tymi informacjami, to już twoja decyzja. Mimo że możesz mieć linka od kogoś zupełnie innego, to ja w imieniu tej osoby dzisiaj przekazuję ci, ci odpowiedzi. To też jest bardzo ważny argument, gdybyś chciał się zająć tym przedsięwzięciem, to popatrz, masz takiego Krzysiaczka, który za ciebie zrobi wszystko. No nie, no żyć nie umierać, no co więcej <clears throat> potrzeba. I to jest cała wielka filozofia. Oczywiście mamy tam jakieś wypracowane metody pracy, jak najbardziej inwencja twórcza jest mile widziana, sposób jest dowolny, ponieważ nie każdy jest taki sam i każdy musi opracować swój własny model komunikowania się z ludźmi oparty na przekazie informacji, który finalnie może doprowadzić do uruchomienia takowego członkostwa. Ale przekaz informacji polega na tym, że ty, mój drogi słuchaczu, dostaniesz te informacje, ale sam zdecydujesz, co z nimi zrobisz. Tu nie ma przymusu. Możesz z tego skorzystać, ale nie musisz. Informacje są całkowicie za darmo.
Poświęć kilka minut swojego życia. Co masz do stracenia? A nuż to będzie jakieś ciekawe rozwiązanie akurat dla Ciebie, ponieważ oprócz darmowych podróży możesz zrobić z tego sobie bardzo ciekawy dochód dodatkowy na przyszłe lata, a kto wie, czy nie kiedyś podstawowy. Bo zwróć uwagę, co najczęściej stoi na przeszkodzie, żeby ludzie mogli non-stop podróżować. Najczęściej są to dwa powody. Pierwsze to jest brak finansów. Ten problem rozwiązujemy. A drugi to jest brak <clears throat> czasu spowodowany pracą. <clears throat> Jakby nie patrzeć, każdy z Was ma swoje rachunki do opłacenia, tak? Trzeba czynsz opłacić, ponieść koszty utrzymania samochodu, zatankować ten pojazd, wyżywić rodzinę. I dlatego nie można sobie pozwolić, żeby zrobić sobie wakacje dwa razy w roku, po pół roku. Ale dzięki naszemu nowatorskiemu programowi partnerskiemu jest to jak najbardziej możliwe. Ponieważ zwróć uwagę, kiedyś karta członkowska była w kawałku takiego plastika. Przychodziło się do recepcji hotelu, dawało się recepcjonistce i ona sprawdzała, co ci się należy w związku z tej karty. Ale karta nie była powszechna. Dlaczego? Ponieważ jej przedstawiciele docierali do ludzi, którzy z niej korzystali. Jednakże rozwój internetu po pierwsze przyczynił się do tego, że informacje można prężniej przekazywać, na przykład tak jak ja teraz. I w związku z powyższym mogą chcieć z nich skorzystać tak zwani klienci nieoczywiści. Ponieważ kiedyś to raczej to byli biznesmeni, prezesi wielkich korporacji, dyrektorzy korporacji, bo oni jeździli nawet dość często, więc takowe uczestnictwo w systemie rezerwacyjnym było dla nich atrakcyjne. Natomiast co się dzieje dzisiaj? Dzisiaj mamy takie cudo techniki, co się nazywa telefon komórkowy. Możesz telefonem płacić w sklepie za produkty, zapłacić za wszystkie media, energię, ubezpieczenie samochodu. Wszystko. Wszystko możesz zrobić z pozycji telefonu. A co byś powiedział, gdybyś mógł mieć w telefonie własne biuro podróży? Dzięki klubowi podróżnika jest to możliwe, ale czy ty z tego skorzystasz i po pierwsze zostaniesz klubowiczem turystą lub klubowiczem partnerem i zamienisz to w dochodowe przedsięwzięcie?
Decyzja należy tylko i wyłącznie do Ciebie. Reasumując, jeżeli w tym momencie zaciekawiło Ciebie coś, co Ci przekazałem, lub osoba, która za moim pośrednictwem wysłała Ci tego linka, zgłoś się do tej osoby, bądź do mnie, jeżeli to ja do Ciebie przemawiam osobiście, i poproś o link do naszej polskojęzycznej platformy informacyjnej, która krok po kroku wprowadzi Ciebie w arkana branży podróżniczej. Jeżeli natomiast Ciebie tematy nie zaciekawiły, to miło było, że do tej pory dotrwałeś, że posłuchałeś. Nie mamy zwyczaju spamować linkami po Messengerze, bo to nie o to chodzi. Po prostu daj znać osobie, która Ci podesłała tego linka. Słuchaj, obejrzałem, nie było problemów technicznych, które też się zdarzają. No ale temat mnie nie ciekawi. Dziękuję za poświęcony czas. Przynajmniej osoba, która wysyłała Ci te informacje, będzie miała pewność, że link dotarł, że zaznajomiłeś się, czyli odpowiedziała Ci na twoje, na Twoją reakcję na dany temat. Jak to się mówi, szanujmy sobie czas nawzajem. Jeżeli nie jesteś gotów poświęcić czas, żeby zapoznać się z informacjami, nie mówię, żeby od razu wejść, ponieważ ja zdaję sobie z tego powodu, że to są informacje świeże i na razie kompletnie niezrozumiałe, ale czy od razu zbudowano Kraków? Nie. Więc jeżeli masz chęć, chęć poznania informacji w dowolnej porze i naprawdę skorzystasz z tego, to poproś linka do tej platformy informacyjnej, która jest w jedynym słusznym języku, jakim jest oczywiście język polski. Dzięki bardzo, że dotrwałeś do tej pory i mam nadzieję, że skorzystasz z tych informacji i widzimy się na plażach tego świata. Pozdrawiam Was serdecznie.